Siemano widzowie, z tej strony Mroczny. Dzisiaj unboxujemy słuchawki. Oglądajcie do końca, to się dowiecie jakie. O, a nie powiem wam. Dobra, DPD przywiozłem. No jak widać, zawsze brudny od DPD otwiera. Znaczy no nie otwiera. Dobra, to ja to otworzę, bo to troszeczkę zapakowane. Dobra. Wyjąłem to z tego. No ciężko to było otworzyć. Szczerze. Dobra. Tam są moje dane. Daleko to biorę. Oj, to jest stara paczka jeszcze. Nie się jej nie wyniosę, bo tam no wiecie. Jest, dobra. O, już sami się dowiecie, jak to są słuchawki. Na pewno mogę powiedzieć, że od Genesis. Bo tutaj zaraz będzie pewnie ikonka. Centrum dystrybucji. No i powiem tyle. Ładnie zapakowane są. I są to słuchawki Neon 200. Neon 200 RGB chyba to miało być. No, Neon 200 RGB. No takie małe. W sumie małe to nie są w sumie, ale no. Tutaj mamy całe. No. Jest jakby pięknie, o to jest PL. Słuchawka. Po czesku, na bogato. No. Jak powiedzieć? No fajnie. Nowy z handband. Czy to można podłączać? Laptop, komputer, a do telefonu i pada nie. Na bogato. Okej. Tutaj mamy. Okej, no dobra. Coś jeszcze chyba nie, dobra. Czekaj, który tu się otwiera? Tędy. O, tutaj jest tak. To wszystko tak zapakują. Wszystkie tak pakują, szczerze. Dobra. Za chwilę się widzimy, bo to ciężko odpakować. Dobra, jestem. Chciałem to zedrzeć normalnie, no nie. Ale jednak za ciężko jest to tak. To przeciąłem po prostu.
I jak to teraz tutaj inne trzeba zrobić? Ja to odciąłem. Chyba to tak trzeba po prostu wyciągnąć. To ja zrobię to. Nie, dobra, to wyjdę za chwilę. Dobra, przeciąłem ten karton, abym mógł otworzyć. Szczerze. No, to było łatwiej. O, otworzone jakoś tak na opak trochę. A, kto by zwraca uwagę? A, w sumie wy możecie. Ale wszystko jedno, ładnie zapakowane, no to trzeba brzydko otworzyć. Nie, czyli wysypujemy to sposobem moim. Sposób na sranie. O, kloc wyszedł. O, ale dużo tu miejsca. Dobra. Genesis. Pięknie. Ten nożyk to sobie położę tam, bo to niebezpiecznie, <laughs> gdyby leżał tak za nogami. Które teraz to się otwiera. No autentico. To tutaj? Autentycznie to ja nie wiem. To za chwilę. Ja dwoma rękami to sprawdzam. Chyba musimy to przeciąć, bo to wszystko jest tak złączone, że to się nie da tak normalnie. Co nie? Dlatego chyba to rozcinamy. No to pokażę wam, jak już rozetnę to. A jednak tego nie muszę rozcinać. Otworzyłem to jak po prostu utłukłem to dziwnie. I od razu się rozsypuje cała paczka. O kurde. Ale to ładnie zapakowane, nie sądzicie? Nożyk. Idę sobie na parapecik. Tam ten kabel jest. Chwilę, ja to wyjmę, bo to ciężko wyjąć. Nie chodzi mi, że ciężko, ale chodzi mi o to, że po prostu to mi wyciąga, mi się nie chce tego wyciągać. O, tutaj mam jakieś takie coś, to...
Tak, naklejki. No fajne naklejki, fajne. Może kiedyś sobie użyję. Ale nie jestem pewien. No, Neon 200 RGB to jest. No, pięknie. Jeszcze takie adaptery sobie wyjąłem. Takie. A to jaki? To jest po prostu do słuchawek. A to jest adapter, aby też mikrofon podłączyć. A to ja nie potrzebuję. Dobra. Widzowie, teraz z tym wszystkim to się potem ogarnie. Tak jak tamto. Kekw. Zasiadamy na mój tron. No i to tylko trzeba to zdjąć. Więc szybciutko to zdejmujemy. I pstryk. O, widzicie? Szybciutko zdjąłem to. <laughs> Nie, no takie efekty, kurwa, co zrobiłem. Naturalne efekty. Z zwykłego kliknięcia. No, włączam komputer. Szybko. Trochę tu bajzę mam. Ale tego przed chwilą trochę ogarnąłem. No. I dobra. No, to trzeba rozwiązać, więc chwilę nie. Okej. I to do tego. O, ale ładnie. Nawet trochę gorzej widzicie, bo z telefonu to nagrywam. Jest podłączone. O kurde. Dobra. Teraz. Test, czy one są wygodne. O, tak. A nie, bo tu jeszcze jest jakaś folia. Taka anty... Wiecie, to ja jeszcze ją ściągnę. I na parapet. Ogarnie się. Pijcie wodę, pijcie wodę. Najlepiej jeszcze gazowaną. Taka smaczniejsza. Dobra. Zobaczymy, czy te słuchawki mają dobre audio i czy są wygodne. A ja wam tutaj tak. Tak. Tak o was oprę. Nie. Chujowo. Chodzi o mikrofon. Najlepiej opatrzcie. Wy będziecie sobie tak tutaj patrzeć. A ja sobie założę słuchawki. Dwa.
O kurde. No, powiem. Mogę powiedzieć tak. Są bardzo wygodne. O te słuchaweczki. Co tu mam? Te. No, powiem tak. Wygodne są. Troszeczkę to rozszerzyłem, bo troszeczkę za ciasno było. Ale powiem, jaki to mięciutki materiał. Polecam. Bardzo. To sobie na maksa podgłośnie chyba. No jest na maksa. Jak się stąd rumieni. No to co, widzowie? Szybkie sprawdzanie audio. Teraz tu go szybko ustawię. Z tego audio korzystam. To chwileczkę, niech się to ustawi. To zanim się wczyta, to wiecie. Powiem tyle. Jest bardzo dobre audio. Polecam zostawić lajka, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych unboxingów albo innych filmów. Co nie? No. No i chyba tyle, nie wiem. No jeszcze sobie podgłośnię na fulla sobie podgłośnię słuchsy. Powiem tyle. O coś dawaj. No jest na 100% głośność. No co? Tutaj się dotąd pokazuje ta kreseczka i tak dobre audio strasznie jest już na takim małym. Dlatego to są chyba najlepsze. No, polecam bardzo. Zapraszam na Genesis, to nie żaden sponsorik, ale byłoby fajnie, gdyby był. No to polecam słuchawki Neon 200 RGB. Pozdrawiam.